Piosenka u ciebie. Piosenka u ciebie, u ciebie.
W tym programie zabieramy Państwa w podróż szlakiem przebojów polskiej piosenki, by wrócić jeszcze raz tam, gdzie nie ma już nas.
Wrócić tam, gdzie nie ma nas, w progi, których nie ma już, tego pragniesz, tego chcesz.
I robić głupstwa z pierwszych klas. Jeszcze, jeszcze, jeszcze raz tego pragnę i tego chcę.
Piosenka u ciebie.
Piosenkę gościła pani Katarzyna Bochyńska-Wojdył. Znakomita technika wokalna, a także wielka muzykalność i wiedza pozwalają tej artystce posiadającej głos sopranowy o wielkiej skali i pięknym, szlachetnym brzmieniu na wykonywanie z powodzeniem utworów z szerokiego zakresu repertuaru od baroku po współczesność. Od 2 lat jest dyrektorem Domu Kultury w Przysusze, placówki, która istnieje już 50 lat i w której w stałym repertuarze są polskie piosenki.
Mój dom rodzinny był domem wielopokoleniowym i taką tradycją, na którą czekałam, to były niedzielne seanse w starym kinie. Oglądałam filmy z moimi dziadkami i chyba taką pierwszą piosenką, którą pamiętam, to była piosenka W małym kinie, która była w czołówce właśnie tego programu. Po tej piosence wspaniały pan Janicki opowiadał o filmie, który za chwilę obejrzymy. I później był wspaniały seans z równie pięknymi piosenkami przedwojennego kina, a było ich bardzo, bardzo dużo.
W małym kinie nikt już nie gra dzisiaj na pianinie. Nie ma już seansu w małym kinie, w małym niemym kinie Petit Trianon.
Kolejnym takim momentem, na który też czekałam z niecierpliwością każdego tygodnia, to był telewizyjny koncert życzeń. I wspaniali wykonawcy ówcześni, i starsi, i młodsi. Uwielbiałam i uwielbiam słuchać śpiewających panów o ciepłych, miękkich, aksamitnych głosach, którzy jeszcze jeśli byli elegancko ubrani w czarne smokingi, garnitury, muchy, to już w ogóle chyba była pełnia szczęścia. Niewątpliwie wśród tych panów śpiewających znalazł się pan Mieczysław Fogg, jego To ostatnia niedziela czy Jesienne róże.
Pan Andrzej Zaucha, pan Bogusław Mec, oczywiście pan Zbigniew Wodecki i pan Krzysztof Krawczyk, którego też pamiętam kilka utworów, które śpiewał właśnie w takim wydaniu bardzo, bardzo eleganckim.
Już taki jestem, zimny drań. I dobrze wiem z tym, bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny drań.
Zawsze marzyłam o tym, żeby zaśpiewać te wszystkie piękne piosenki, które słyszałam w wykonaniu wspaniałych panów. Nie każdy tekst pasuje kobiecie, więc no niestety śpiewam je w zaciszu domowym, większość przynajmniej, chociaż uwielbiam. Ale są takie, które udało mi się przemycić i myślę o tym, żeby przemycać kolejne. Już nie zapomnisz mnie właśnie z repertuaru pana Żabczyńskiego, czy Sex Appeal, gdzie Eugeniusz Bodo śpiewał jako kobieta, więc idealny utwór dla kobiety też. Mam w planie zaśpiewać Jej portret w wersji kobiecej. Bardzo jest mi bliski ten utwór i też pamiętam go z czasów dzieciństwa.
Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt, bo tego nie wiesz nawet sama ty. W tańczących wokół szarych lustrach dni rozbłyska twój złoty śmiech, przerwany w pół czuły gest. W pamięci składam wciąż pasjans samych serc. Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt, to prawda niepotrzebna wcale mi. Gdy nie po drodze będzie razem iść, uniosę twój zapach snu, rysunek ust, barwę słów, niedokończony, jasny portret twój. Uniosę go ocalę wszędzie, czy będziesz przy mnie, czy nie będziesz, talizman mój, zamyśleń nagłych twych i rzecz. Obdarowany tobą, miła, gdy powiesz do mnie kiedyś wybacz, przez życie pójdę, oglądając się wstecz.
Bardzo ważną osobą w moim życiu jest pan Wiesław Ochman, legenda światowej wokalistyki.
Człowiek, którego jako dziecko słuchałam z nagrań, osoba, na której zdjęcie patrzyłam podczas nauki w szkole muzycznej, w sali, w której mieliśmy lekcję śpiewu, wisiały portrety wspaniałych artystów. I kilka lat temu miałam tę wielką przyjemność i zaszczyt śpiewać w jednym z koncertów z mistrzem. I po tym koncercie mistrz zaczął pomagać doskonalić moją technikę wokalną, pomagał mi w interpretacji, w doborze repertuaru. Śpiewałam koncert, w którym wykorzystałam piękną piosenkę z repertuaru Hanki Ordonówny Miłość ci wszystko wybaczy, czyli sięgnęłam do tego repertuaru przedwojennego, który od dziecka pamiętałam z filmów. I mistrz powiedział, że bardzo mu się podoba to moje wykonanie. Bardzo często sięgam do piosenek z okresu międzywojennego i najczęściej kończę te koncerty piosenką, która jest bardzo mi bliska i którą traktuję jako przekaz. Już nie zapomnisz mnie, bo nie zapomnisz mnie, gdy moją melodię spamiętasz. W piosence jest siła zaklęta i czar, i moc. I z tym właśnie przekazem zostawiam publiczność.
Bo nie zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz. W melodii jest siła zaklęta i czar, i moc. A choć zapomnisz mnie, piosenkę usłyszysz tę rzewną i tęsknić już będziesz na pewno co dzień, co noc.
Kilka lat temu miałam wielką okazję poznać pana Andrzeja Płonczyńskiego, który towarzyszył mistrzowi Ochmanowi i mnie podczas koncertu na warszawskim Ursynowie. Nawiązała się między nami przyjaźń. Praktycznie co drugi dzień byłam gościem w ich mieszkaniu i wtedy właśnie śpiewałam piosenki różne. Poznawałam nowe, które oni wykonywali podczas podwieczorków przy mikrofonie i chłonęłam od nich wiedzę dotyczącą interpretacji, sposobu śpiewania, sposobu wyrażania siebie, swoich emocji, bo też nie do końca miałam odwagę się otworzyć w każdym utworze. A oni mnie bardzo ośmielili, oswoili, jestem bardzo im wdzięczna. Kilka koncertów z panem Andrzejem, nawet kilkanaście koncertów bardzo udanych mamy już za sobą, były plany na kolejne. Mam nadzieję, że uda nam się je zrealizować. W chwili obecnej prowadzę Dom Kultury w Przysusze, instytucję, która już funkcjonuje 50 lat.
W której bardzo dużo ciekawych rzeczy się odbyło. I przede wszystkim brzmi tam muzyka polska, polskie piosenki, wspaniałe polskie piosenki. Głównie te starsze właśnie, bo one niosą ze sobą przekaz, piękne treści. To nie są teksty, to są wiersze, których twórcami byli sami wspaniali. Teraz mamy do czego sięgać i myślę, że wiele pokoleń jeszcze będzie sięgać do tych utworów.
Choćby się przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła, miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja. Piosenka u ciebie.